Krew. Zapraszam was do fascynującej, historycznej podróży śladami polskiego dziedzictwa po Syrutyszkach i okolicy.
Na prawym brzegu rzeki Niewiaża, niemalże w samym centrum Litwy, leży urokliwa, niewielka wieś otoczona łąkami porośniętymi rzadką roślinnością. I choć Syrutyszki przez wieki przyćmione były przez znacznie większe, oddalone niespełna 10 kilometrów Kiejdany, to mają one niezwykle ciekawą polską historię.
Blask pobliskich Kiejdan skrywa nieco w cieniu dzieje Syrutyszek. Choć z całą pewnością miejscowość ta jest znacznie starsza, niż podają historyczne księgi, bowiem pierwsza wzmianka o Syrutyszkach pochodzi dopiero z drugiej połowy XVII wieku. To mniej więcej wtedy, w roku około 1670, ziemię tę nabył Józef Kazimierz Syruć herbu Doliwa. Notabene przodek naszego noblisty Czesława Miłosza. Ale do tych koligacji rodzinnych jeszcze wrócimy.
Józef Kazimierz Syruć herbu Doliwa był podstarostą żmudzkim, wojskim, a także mostowniczym grodzieńskim. Warto zwrócić uwagę, że tytuł ten funkcjonował tylko na Litwie. Nie występuje w spisie urzędów ziemskich w Koronie. W XVII wieku mostowniczy w Wielkim Księstwie Litewskim był w randze wysokiego urzędnika. Jak pisał Wincenty Skrzetuski w swym dziele Prawo polityczne narodu polskiego, mostowniczy od starania o mostach imię ma. Zajmował się on konserwacją i dbaniem o ogólny dobry stan mostów na powierzonym mu terenie Litwy. Józef Kazimierz Syruć był dziewiątym mostowniczym grodzieńskim w historii. Pierwszym był Stanisław Nietupski, który sprawował ten urząd w latach 1685-1693.
W 1752 roku ziemię tę odziedziczył po swoim ojcu Józefie Szymon Syruć. Jest on niezwykle ważną postacią dla Syrutyszek, ponieważ to właśnie on na cześć swego rodu nadał nazwę tej miejscowości. Wcześniej nosiła ona nazwę nawiązującą do płynącej tu rzeki Niewiaży, czyli Poniewież. Do dziś również istnieje taka miejscowość i leży około 50 kilometrów od Syrutyszek na północ.
Przez kolejne 50 lat Syrutyszki dziedziczyli kolejni członkowie rodu Syruć. Po Szymonie włości przypadły jego bratu Józefowi, a następnie jego synowi Michałowi. Ziemianin w 1809 roku doczekał się dziecka, które nazwał na cześć swojego stryja Szymonem. Był to ostatni Syruć panujący na tych ziemiach, ale nie ostatni Szymon.
Szymon Syruć był przykładem wyjątkowego szlachcica, bowiem czynnie angażował się w życie swoich poddanych, a także dbał o ich interesy. Chłopi szanowali swojego pana, a swoje oddanie udowodnili kilka lat później. Jednak do tej historii też jeszcze wrócimy.
Szymon Syruć oprócz Syrutyszek odziedziczył jeszcze Bagatele oraz Szetejnie, gdzie się zadomowił. Wówczas położony tuż przy brzegu Niewiaży dwór był w lepszym stanie niż stara siedziba w Syrutyszkach. Niestety posiadłość w Szetejnie nie przetrwała do naszych czasów.
W 1861 roku car Aleksander II w całej Rosji, a więc także na terenach zabranych nam ziem w kolejnych zaborach, do których należały Syrutyszki, wprowadził reformę uwłaszczeniową, która miała na celu znieść niewolę osobistą chłopów. Szymon Syruć pośredniczył w jej wprowadzeniu nie tylko na swoich ziemiach, ale w całym powiecie kowieńskim.
Ustawa uwłaszczeniowa miała za zadanie likwidację poddaństwa chłopów rosyjskich. Od momentu wprowadzenia ustawy nie można było chłopami handlować, zastawiać, darować ani ich przesiedlić bez ich zgody. Zyskali oni prawo pracy w przemyśle i handlu, a także możliwość przejścia do stanu mieszczaństwa i kupieckiego.
Ponadto ustawa o włościach uwolnionych od zależności poddańczej mówiła, że grunty pozostawały przy ziemianach, a chłopi mogli je wykupić lub wynająć na stałe użytkowanie od pana. Jednak najważniejszą zmianą, jaką wprowadziła reforma, była zmiana w myśleniu o wolności osobistej.
Dla porównania w Królestwie Polskim w 1864 roku chłopi otrzymali ziemię, nie musząc jej wykupywać. Mogli także swobodnie korzystać z pastwisk i lasów, co w Imperium Rosyjskim było w początkowej reformie zakazane. Oczywiście takie rozległe swobody dla chłopów w Królestwie Polskim były swego rodzaju ukaraniem szlachty za niedawne powstanie styczniowe. Szymon Syruć brał czynny udział w pomocy powstańcom styczniowym, za co został skazany na więzienie. To właśnie wtedy z pomocą przyszli jego poddani, wstawiając się za nim u władzy carskiej. Pomoc okazała się niezwykle skuteczna, bowiem Szymona wypuszczono, a co więcej, nie skonfiskowano mu jego ziem. Trzeba pamiętać, że konfiskata majątków była powszechną praktyką, a celem jej było potępienie potencjalnego sprzeciwu wobec Imperium Rosyjskiego. W 1871 roku Szymon Syruć zginął w katastrofie kolejowej, wracając z uzdrowiska w Bawarii.
Szymon Syruć miał kolejno dwie żony. Pierwsza, Korwin-Kossakowska, powiła mu córkę Elwirę. Gdy Elwira dorosła, wyszła za Antoniego Piotra Jerzego hrabiego Komorowskiego herbu Korczak. W ten sposób w 1859 roku Syrutyszki stały się majątkiem Komorowskich.
Musimy się jednak na chwilę zatrzymać, bowiem tu nasza historia rozdziela się na dwie opowieści. Szymon Syruć miał także drugą żonę, niejaką Weronikę Bogdanowiczównę. I to właśnie z tej linii rodu, jako prawnuk Szymona Syrucia, już w XX wieku przyszedł na świat nasz noblista Czesław Miłosz. Jednak zanim o nim, dokończę najpierw historia Syrutyszek.
Elwira doczekała się trzech synów, a majątek w Syrutyczkach postanowiła przekazać najmłodszemu z nich, który także miał na imię Szymon. To trzeci z kolei mężczyzna w rodzie o tym biblijnym imieniu. Szymon Stanisław Cyryl Komorowski pod koniec XIX wieku postanowił wybudować ten oto piękny pałac.
Pałac powstał na urwistym zboczu nad płynącą niegdyś tym korytem rzeką Niewiażą. Ma dwie kondygnacje i jest wybudowany na planie prostokąta. Front budynku zdobi arkadowy portyk wsparty czterema kolumnami, które poprzedzają kolejne cztery półkolumny. Po jego prawej stronie utworzono drugi ryzalit, czyli część budynku wysuniętą poza jego główną bryłę. Nad ryzalitem wznosi się wąska wieża, której szczyt zdobi efektowny dach. Z tego miejsca rozciąga się piękny widok na dolinę rzeki Niewiaża. Od strony ogrodu wzniesiono dwa kamienne tarasy zwieńczone drewnianym dachem. Ściany pałacu ozdobiono boniowaniem, czyli dekoracyjnym uwydatnieniem krawędzi na fasadzie. Piętra oddzielone są wydatnym gzymsem, natomiast okna, co nietypowe, są zróżnicowane. Część z nich jest zamknięta półkoliście, a część prostokątnie.
Po przekroczeniu progu pałacu wita nas piękna sień, tuż po niej hol, z którego schody prowadzą na kolejne piętra pałacu, zaś tu znajdował się niegdyś gabinet właściciela pałacu. Wnętrze pałacu jest kompletnie zaniedbane. Możemy sobie jedynie wyobrazić, jak te pomieszczenia wyglądały za czasów świetności tego miejsca. Na tym piętrze znajdowała się najważniejsza część pałacu, czyli główna sypialnia, sypialnie gościnne, a także salon, w którym podejmowano gości. Ciepło zapewniał efektowny piec stworzony z białych i kolorowych kafli, a w głównym salonie umiejscowiono także kominek.
Tędy przemieszczała się służba, bowiem schody, które tu niegdyś były, prowadziły do kuchni i innych pomieszczeń gospodarczych będących na dole. Jednak gdybyśmy schodami poszli do góry, dotarlibyśmy do pałacowej wieży, z której rozpościera się piękny widok. Pałac otacza park o powierzchni 3 hektarów. Utrzymywany był w stylu angielskim, który charakteryzuje się stylem nieco dzikim, naturalnym, w przeciwieństwie do stylu francuskiego, który naturę ujarzmiał i stylizował w szczegółowo zaplanowane formy. W parku znalazło się także miejsce dla niewielkiej kapliczki, a także tego rodzinnego cmentarza, na którym pochowani są hrabia Szymon Komorowski, a także hrabia Wincenty Komorowski. Kwiaty na cmentarz regularnie przynosi mieszkanka Cerutyszek, która wspomina, że ostatni właściciele tych ziem cieszyli się dobrą opinią.
Szymon Stanisław Cyryl Komorowski zmarł w 1907 roku. Po jego śmierci majątkiem opiekowała się jego żona Anna Klara Montwiłłówna wraz z synem Wincentem, jednak nie był to spokojny czas. W trakcie trwania I wojny światowej pałac został splądrowany. Zrabowano wszelkie ozdoby, meble, dzieła sztuki i cenne przedmioty.
Wkrótce po ustaniu wojennej zawieruchy na Komorowskich, jak i na wszystkich polskich właścicieli ziemskich spadło następne nieszczęście. 3 sierpnia 1920 roku litewski Sejm Ustawodawczy przyjął podstawy reformy rolnej.
W wyniku kolejnych reform rolnych na Litwie, obejmujących zarówno ziemie uprawne, jak i lasy oraz jeziora, z posiadanych przez Komorowskich 1200 hektarów zostawiono im raptem 80.
Pomimo odebrania Komorowskim większości majątku, Wincent pozostał w Syrutyszkach. W roku 1932 poślubił 25-letnią Zofię Francuzowicz. Niestety, nie było im dane długo cieszyć się resztkami rodzinnej własności, ponieważ już w latach 40. XX wieku Sowieci przejęli majątek i utworzyli na jego terenie kołchoz.
Po II wojnie światowej pałac przemieniono na zakład zamknięty dla młodzieży zmagającej się z gruźlicą. Jego przeznaczeniem była opieka nad dziećmi pracowników zakładów elektrycznych w pobliskich Kiejdanach. Niestety o sam budynek nikt nie dbał, przez co z roku na rok popadał w coraz większą ruinę.
Nadzieja na uratowanie pałacu w Syrutyszkach pojawiła się na początku XXI wieku, gdy majątek nabył Wiktor Uspaskicz, biznesmen i lider Litewskiej Partii Pracy. Nadzieja jednak okazała się płonna, ponieważ w 2006 roku władze litewskie wydały na biznesmena europejski nakaz aresztowania w związku z podejrzeniami o popełnienie przestępstw skarbowych. Wiktor Uspaskicz uciekł do Rosji, a swój nowy nabytek zostawił bez opieki. Pałac jest nadal ogrodzony, ale jak widać pusty, zaniedbany i niestety z roku na rok nadal niszczeje. Wróćmy jednak do momentu, w którym pojawia się druga linia rodu Syruciów, ta, z której pochodzi nasz noblista Czesław Miłosz.
Szymon Syruć z drugą żoną Weroniką doczekał się córki imieniem Józefa. Szlachcianka została wydana za Zygmunta Kunata herbu Topór. Owocem ich związku była córka nazwana na cześć swojej babci Weroniką. To właśnie ona w roku 1910 wyszła za Aleksandra Miłosza herbu Lubicz. A już rok później, w 1911 roku, przyszedł na świat przyszły polski noblista Czesław Miłosz.
Czesław Miłosz przyszedł na świat 30 czerwca 1911 roku w dworku w Szetejnie, oddalonym o kilka kilometrów od Syrutyszek. Niestety dworek nie przetrwał do czasów współczesnych. Przetrwał natomiast kościół, w którym to małego Czesława ochrzczono.
Kościół Przemienienia Pańskiego w Świętobrości został ufundowany przez polskiego dyplomatę Ignacego Zawiszę w 1744 roku. Początkowo była to budowla w pełni drewniana, jednak w 1880 roku dobudowano murowane boczne skrzydła, przez co bryła kościoła nabrała formy krzyża. W 1873 roku obok kościoła wybudowano niewielką drewnianą dzwonnicę.
Czesław Miłosz miał wielki sentyment do swoich rodzinnych stron i często nawiązywał do nich w swej twórczości. W tej części Litwy umieścił akcję powieści Dolina Issy, uważanej za jedną z najwspanialszych książek o dzieciństwie i dojrzewaniu.
Swe dzieło Miłosz pisał w latach 1953-1954, będąc wtedy na emigracji we Francji, gdzie przebywał aż do 1993 roku. Pierwowzorem tytułowej Doliny Issy jest właśnie dolina rzeki Niewiaża. Sama powieść posiada elementy autobiograficzne autora, jednak ukrytego pod postacią chłopca Tomasza Dilbina, który dojrzewa na Litwie skonfliktowanej po I wojnie światowej. W powieści wyraźne są konflikty na tle narodowościowym po wytyczeniu nowych granic, ale także napięcia wynikające z reformy rolnej. W tym niemal filozoficznym dziele znalazło się także miejsce dla niemal namacalnych opisów przyrody Doliny Niewiaży, skrytej pod nazwą Issa.
Miłosz często wspominał, jak w dzieciństwie w dni święte chodził, zazwyczaj pieszo, około 3 kilometrów z Szetejni do kościoła w Świętobrości. Zapewne odwiedzał wtedy grób swojego pradziadka Szymona Syrucia. Pod koniec swojego życia Miłosz napisał wiersz poświęcony postaci swojego przodka.
Powróci na ziemię pan Szymon Syruć, sędzia kowieński, miecznik litewski z tytułem witebskiego kasztelana. Ale nie na tę odmienioną okolicę, bo to pewnie byłoby niesprawiedliwe. Poczuje pod stopą drogę wzdłuż Niewiaży, przywita wioskę Ginejty i prom na Włajniach. Za 1000 lat wezwany na sąd ostateczny będzie pan Szymon Syruć. Znów prom na Niewiaży i Jaswojnie, Szetejnie i biały kościół w Opitołokach. A sądzona jest wasza miłość za upodobanie w urzędach i godnościach, które nic nie znaczą, kiedy miasta i wioski przeminą.
Dolina Niewiaży, czy jak pisał o niej nasz noblista, Dolina Issy, to miejsce wręcz magiczne. Lessowe wzgórza, jeziora, bagna i moczary, pośród których wychował się nie tylko Miłosz, ale także jego znamienici przodkowie, jak Szymon Syruć, Szymon Komorowski czy Józef Syruć, a także pałac w Syrutyszkach czy kościół w Świętobrości. Te wszystkie miejsca i postacie skrywają wiele tajemnic, które warto samemu odkryć, by poczuć klimat dawnej Polski.